Jak co roku mieszkańcy gminy Chodecz uroczyście podziękowali za tegoroczne plony podczas tradycyjnie obchodzonych w ostatnią niedzielę sierpnia dożynek gminno-parafialnych. Po uroczystym przemarszu nastąpiła prezentacja przepięknych wieńcy dożynkowych wykonanych przez poszczególne sołectwa przy aktywnym wsparciu kół gospodyń wiejskich.
Szanowni mieszkańcy miasta i gminy Chodecz, panie pośle, księże prałacie, zaproszeni goście, witam serdecznie wszystkich przybyłych na dzisiejsze dożynki parafialno-gminne w Chodczu. Dożynki to jeden z najpiękniejszych dni w roku dla każdego rolnika, to święto plonów, radości i odpoczynku po ciężkiej pracy. Dzisiejsza uroczystość to nie tylko święto rolników, to święto wszystkich mieszkańców naszej gminy. Jako gospodarz gminy pragnę gorąco podziękować rolnikom za ich wielki trud włożony w zebranie tegorocznych plonów.
Proszę Państwa, pan burmistrz dokonuje symbolicznego pokrojenia chleba.
Po części obrzędowej przyszedł czas na wesołą dożynkową zabawę, którą poprowadził w tym roku artysta rewiowy oraz kustosz Muzeum Polskiego Rocka w Gdańsku Paweł Konio-Konak.
Okej, okej, okej. Lato odchodzi w dalekie kraje. J dwadzieścia trzy wciąż nadaje. Witajcie z wami nieśmiały Konio, lat dwanaście. Jak widać po moim niecodziennym stroju, specjalnie na dzisiejszy dzień stylizowanym przez Tomka Jacykowa. Człowiek, który wygrał wybory mi z przystanku autobusowego nocnej linii czterysta piętnaście w Kartuzach. Cześć Chodecz! Witam gorąco! Kochani, kochani, już za moment, już za chwilę. Pełnia radości, pełnia emocji, pełnia szaleństwa. A rozpoczynamy nasz set artystyczny przyśpiewkami dożynkowymi wykonanymi przez zespół z Kruszyna. Gdzie co?
Nadchodzą, nadchodzą. Radość, miłość, emocje i szaleństwo. Zapraszamy gorąco. Zaczynamy cudowny, wspaniały, niesamowity set pod hasłem Kiedy Chodecz jest na scenie, to szaleje podniecenie. Kiedy Chodecz przystępuje do akcji, każdy z nas dostaje pozytywnych wibracji. Raduje się serce, raduje się dusza, kiedy Chodecz w kosmos rusza. Witamy gorąco! Miłość, radość i emocje. Jedziemy! Przyśpiewki dożynkowe wykonane przez zespół z Kruszyna. Jedziemy!
Szanowni Państwo, sprawę, że, tegorocz, że ten rok był niezwykle ciężki dla rolnictwa, bo okazuje się, że nie tylko niesprzyjające warunki ekonomiczne, ale także i niesprzyjające warunki klimatyczne spowodowały, że ta praca państwa była szczególnie trudna. Szanowni Państwo, nie byłoby tego chleba, tych wieńców, gdyby rzeczywiście tutaj nie dobra współpraca państwa z samorządem oraz instytucjami państwowymi. Bez tej potrzebnej synergii nie byłoby tych tegorocznych plonów. A także i musimy zdawać sobie sprawę, że no, niebiosa także muszą czuwać nad tym, żeby ten chleb można było wy, wypiec. Szanowni Państwo, chleb w polskiej kulturze jest symbolem życia, symbolem radości, jest również symbolem polskiej gościnności. Także życzmy sobie, żeby nam tego chleba nie zabrakło. I tutaj kontynuując to, co powiedział ksiądz prałat na koniec dzisiejszej mszy świętej, życzmy sobie przede wszystkim radości i optymizmu z tego, co mamy. Czasy mamy trudne, ale myślę, że powinniśmy cieszyć się z tego, co jesteśmy w stanie uzyskać. Także na najbliższy rok życzę Państwu tej radości i optymizmu i życzę, żeby ten zbliżający się rok nie był gorszy od tego, który już przemija. Dziękuję bardzo.
Nowością podczas tegorocznych dożynek była degustacja ryb morskich, możliwa dzięki udziałowi gminy Chodecz w programie L G D Dorzecza Zgłowiączki Zdrowa Ryba.
Hej, hej! Yo, yo, yo! I zapraszamy, zapraszamy kolejny! Hej, hej!